Na etapie projektu troszkę chyba tutaj ktoś zapomniał o nas.
To są jednak straty. Altany się będą sypać, bo jest wilgoć, no bo woda się zbiera w piwnicach.
My tu będziemy robić sobie grilla, różne rzeczy, dzieci będą się bawić, pieski mogą szczekać. Nie o to chodzi yy, w ogródkach działkowych.
Ja wiem, że to jest powiedzmy stan wyższej konieczności, ale nie można ignorować działkowców, którzy tyle lat tutaj mają te działki, włożyli przecież niesamowitą ilość pracy.
Jak są większe opady, ulewa, tutaj studzienka dotychczas sobie radziła, ponieważ po prostu były inne warunki. A natomiast teraz tu jest teren odkryty, znaczy nie ma drenów, nie ma... To po prostu ta woda momentalnie idzie do tej studzienki, która po prostu nie ma przepustowości. To jest mały przekrój.
Były wstępne rozmowy, był robiony po prostu tutaj taki wywiad z nami, który zalewało. Był spisany jakiś protokół, między innymi rozbieżności, ustaleń, no i, i trochę to się w czasie przeciąga wszystko.
Wyobraża sobie pan wypoczynek z widokiem na psiarnię? My nie jesteśmy przeciwko zwierzętom, naprawdę. Bo zwierząt tutaj jest dużo, kotów, e, różnych jeży, nie jeży. Ale te psy nas przerażają. Nie wiadomo, jak to będzie.
Nie mamy żadnych y, jakichś obiekcji czy pretensji o to, że ta budowla tutaj jest, bo jest potrzebna, tylko że zapomniano chyba o czymś, to znaczy o działkowcach.